Hej, witam was w kolejnym odcinku z Elsword. W tym odcinku, w tym odcinku gram w południową bramę. Okej.
Luke, liczę na wsparcie.
A, i ta drużyna jest losowa. Okej. Dobra, o ja sobie tak siedzę i się nic nie odzywam. Ojej, coś włączyłam. Okej, dobra. Ja nawet nie widzę, co się tu dzieje. Okej. Dobra. Dobra. Ojej. O. Bo mi to wszystko zaraz spada. Dobra, kolejny jakiś tam nóż. Okej. Okay. O, już mam misję z głowy. Dobra, tutaj są takie... Okej. Dobra, i teraz piekło na ziemi, tylko chyba nie trafiłam, no. Dobra, nie trafiłam. Jezu, ja naprawdę nie widzę, co się tu dzieje. O, ho, ho, ho. Ja nic nie widzę. Mam nadzieję, że jestem za nim. Okej. Jeszcze trzy potwory.
Dobra. A ja w drugą stronę tylko ja tam jest. Dobra, żyję. No właśnie, mam już prawie pięćdziesiąty level, jeszcze, jeszcze pół levela. O, ale fajnie się zrobiłam. No. Świetnie. A jest to. Okej, lecimy. Ja nie chcę znowu wpaść w jakąś dziurę. Aha. I co, tego nie trzeba już brać. Ja mam coś fajnego za mną. Gdzie oni są wszyscy? Kradzież dusz, ty kradzieju, nie kradnij. Słyszeliście? Tamten kradziej kradł. Dobra. Ale fajny. Okej. A właśnie, yy, nie mówiłam, yy, że ten, że, że południowa brama, z tego w ogóle gramy na ekspercie, a po drugie jest to yy, ostatnia plansza w Belder, a po Belder jest Hamel, a w Hamel są już dosyć trudne. W sumie Belder też nie była, nie należy do tych najprostszych, ale no ale w Hamel są już trudne. Naprawdę. Dobra. Okej, ich tam jeszcze jeden, czyli tylko ten. Dobra. O, jeszcze zaraz boss. O, ho, ho, dobra. Ja mam najmniej życia. No ale dobra, przeżyję. Chyba. Dobra. Ej, gdzie jestem? A, nie wiem, może zauważyliście, że mi się zbroja skończyła. Dobra, ej, ja nic nie widzę. On jeszcze tu żyje? Dobra, żyje. Okej. Dobra. Trzy życia, dwa życia, jedno życie i zero żyć. Okej. Szybko to wezmę monety. Gdzie? I czemu ja lecę? A, nie, to kupałam już. Okej, teraz, dobra. Jezu, za chwilę patrzę na tę mapę. Aha, dobra, w drugą <laughs> stronę. O, schodki. Oddawać mi życie i manę. O, jak miło. I znowu mam manę, co? Teraz boss? Aha, czyli ten podetap był tylko, żeby, żeby nam życie i manę naładować. O dobra, filmik wam zostawię, sobie zobaczcie.
Właśnie tutaj jest ta z, bos, z Mostu Nadziei przywołuje jakiegoś potworka. Że potworka, bossa, no. A, grałam w to, to było na tym. No... Na Eredzie. Znaczy, no grałam to też na arenie. Ej, dobra, ja się nie widzę. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Aha, bo ja się nie mogłam ruszać, bo miałam chyba nie kliknięte. Dużo umarłam? Chyba tak? Czy jeszcze nie? Tak. Dobra, to... O, ja chcę uciec, ja chcę uciec, bo ja nie widzę, gdzie ja jestem. Halo. No ja się nie widzę. A, dobra, tu jestem. Jezu, nie widziałam, gdzie jestem. Ja nie wiem, kiedy ona ruszy, nie? No dobra. O. Dobra. Gdzie ja jestem? O, dobra. Okej. To ta plansza zajęła prawie siedem osiem minut. No dziewięć, siedem, dziewięć minut. Okej. Dobra. No to to była plansza y, Południowa Brama. Ostatnia plansza z, Bend-, z Belder. I następny odcinek najprawdopodobniej to będzie P V P, bądź, bądź jakaś plansza z Hamel. Nie wiem, nie wiem, zobaczę. Dobra, to, to na dzisiaj to tyle. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. O, jakiś filmik, to zostawię. A, bo się Belder skończyło. Plus, plus. Nie, Elsford. A, dobra, rozumiem, co on zrobił. Się poświęcił. Jakby. U, trochę taka lipa, przegrywa. Co się stanie? Wstawaj, wstawaj! O, co to było? Co to? Pokaże ktoś? Dał sobie radę, to on? A nie, jego siostra. Uuu. A bo jak ktoś nie wie, to Elsford i Elsis to siostra i brat. A fajny ten filmik był. Dobra, to powtarzam. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i oglądania poprzednich odcinków.